No, dzisiaj dawno nie było odcinka w ogóle, więc sorry.
Regulowane w procedurze do wojewody. Będzie to generalna trasa odszkodowania, czy to za działki, czy to za domy.
A mi się nie chciało po prostu.
To jest jeszcze za wcześnie, natomiast o tym będziemy w późniejszym etapie informować.
To śmierdzi.
To jest jeszcze kilka lat, bo w tym momencie będziemy potem projekt budowlany, potem złożymy do wojewody wniosek o wydanie pozwolenia na budowę, czyli o wydanie tego ZRID-u, tego zezwolenia na budowę.
Trzeba najpierw umyć tak, takie co.
I wtedy będzie ten ZRID procedowany, to wtedy będzie ten etap, żeby rozmawiać o odszkodowaniach, rozmawiać o tym, w jakiej to jest procedurze wypłacane, o tym, że są też płatności zaliczkowe, że wcześniej można dostać 70% odszkodowania, a 30% po uprawieniu części ZRID-u, bo taka jest procedura.
Wulkan. Znaczy to powycierać do ręcznika.
Jeżeli ktoś sam wystąpi o wcześniejszą płatność i udostępni nam nieruchomość, ale tak jak mówię, to będzie późniejszy etap.
Czemu ten kibel śmierdzi?
W ogóle nie wiem, czy powiedziałem, na co robię przepis.
Teraz jeszcze wszystko to odszkodowanie, teraz to są prace przygotowawcze. To jest projekt.
Nawet nie wiem, na co, czy ja powiedziałem, na co ja robię przepis.
Technika w Tarasza będzie bliżej.
Ja jakby co robię przepis na kakao.
Może tutaj o wtorkowej informacji, która się pojawiła. 10 wykonawców zgłosiło się do odcinka.
Dobra, wali, ale co tam. Taka biedronka.
To jest pierwszy odcinek Bielska-Białej, węzła Hałcnów do Chwalowic.
Biedronkę sobie będziemy jeść. Pić niż w sumie.
To jest pierwszy odcinek, który zostanie zbudowany przez dwóch miejscowości, dwóch dużych miejscowości, czyli któryś z województwa śląskim i któryś w województwie małopolskim.
To już trwa minutę, ja ci cicie. Dwie takie kopiaste łyżki.
10 firm to dużo, bo mieszczą się w naszym budżecie, więc myślę, że wybierzemy firmę, wybierzemy ofertę, która będzie najkorzystniejsza, która będzie spełniała warunki, dostanie najwyższą punktację i jeśli wszystko będzie w porządku, mówię tu oczywiście o kwestiach odwoławczych, to jeżeli że będą jakieś odwołania, no to za kilka miesięcy już byśmy podpisywali umowę i wtedy zaczynamy umowa i zaczynają się pierwsze prace geologiczne, które
Może nie takie duże, ale no. W ogóle składniki to łaciate mleko, biedronka i mieszadełko. I lód. Chyba że chcecie normalną wersję. To zróbcie normalną.
Woda.
geologiczne prowadzić. Jaki jest koszt tej pracy?
Za mało mleka.
My szacowaliśmy na 40 milionów złotych. Oferty dostaliśmy w bardzo dużym rozstrzale, od kilkunastu milionów do ponad 40 milionów złotych, więc rozstrzał jest duży.
Dobra.
Tu oczywiście jest też kwestia weryfikacji tych ofert, nie doszło do sytuacji, gdzie wystąpiła rażąco niska cena, ale to dokumenty, te wszystkie to wszystko będzie badane.
13 marca. To dobre. Niuchamy.
W tym momencie, tak jak mówię, 10 ofert to jest dużo, musimy etapu na chwilę potrwa.
Dobra. Chyba. Dobra, walić.
Tu oczywiście mamy, to jest pierwszy odcinek, to jest dopiero
Najwyżej się zatruję.
Dobre będzie.
1/4 trasy. Natomiast kiedy my już podpiszemy,
Chyba.
Mleko polskie, 2 tłuszczu.
to będzie Państwu powiedział, że przez wiele lat BDI była taką trasą, która się mówiła, że jest trasą tylko na mapie. Przez wiele lat ona była też zablokowana ze względu na procedurę wydawania decyzji środowiskowej w tej ustawy o umocnieniach. Teraz jesteśmy na etapie, że trasa to jeszcze nie budowa, ale to już jest teren, bo prace geologiczne to będzie już wejście w teren miasto, miasto i już jest mapa takiego wiertu, który myśmy zrobili, no to będziemy widzieć, że Ta trasa rzeczywiście w terenie gdzieś tam będzie biegać, bo my jako projekty będziemy robić dokładne przebiegi trasy, więc będzie można zobaczyć, gdzie ta trasa będzie biegać fizycznie, bo
To później schowamy, albo sobie sami schowajcie, bo mi się nie chce pokazywać, jak chowam. Dociskamy z każdej strony, żeby się zamkło. Jak sprawdzamy nad zlewem, czy nic nie leci. Nic nie leci, to jak barman robimy. I tak przez jakieś pół minuty albo minutę. Dobra, już mamy wymieszane. To jest najgorszy moment, moim zdaniem. Chyba że żebym jakoś sensownie zakręcił. Oho. No to trzeba to teraz odkręcić. Co nie jest moją dobrą stroną. Znaczy w sumie to przez te dziurki. Mam tutaj takie dziurki i przez nie będę nalewać. Więc na chwilę się widzimy, jak już naleję.
Do mamy wnusia tato.
No i voila! Pyszne.
Lubisz? To najwyżej kupimy skrzydełka i babcia ci opamięta.
Takie kakałko.
Ale to co? Powiedz mi co.
W ogóle co ja mam tu za okiem?
Powiedz mi, co byś chciała na obiad?
Coś takie czerwone. A mam to w dupie.
Mi chodzi o zupę, rosół, może być.